My jesteśmy twórcami wszystkiego, nie odtwórcami, nie jesteśmy tutaj na ziemi za karę, tylko tworzymy swoje życie każdego dnia. To nie Bóg nam tworzy życie, nie Bóg nas za coś karze czy nagradza, nie Bóg nam mówi, że zrób to czy tamto, tylko my każdego dnia tworzymy to nasze życie. Nawet jeżeli byśmy się położyli jak korek na wodzie, to i nic nie wykonywali, znaczy nie myślili, nie planowali, tylko jak takie bezwolne zwierzę. To też jest nasz wybór, też jest nasza twórczość. I od tego, jak my stworzymy, jak my nasze życie, od tego zależy, <clears throat> co my potem będziemy, czy w tym życiu, czy w przyszłym. I to życie i przyszłe jest takie same. Ludzie, którzy byli tacy bezwolni, zawsze się pytali, co mam ubrać, co zrobić, a może ten mi doradzi, a może tamten. Oni są i tutaj, na tym świecie podatni na różne potrzeby i oni chcą, jak nie mogą jakby dowiedzieć się od ludzi żywych, to szukają podpowiedzi od duchów. Są skłonni, są jakby ofiarami swojej bezwolności. Dlatego będąc, tak, jeszcze dokończę, będąc taki człowiek jak umrze, tak samo jest zdany na łaski i niełaski właśnie świata astralnego. Człowiek silny, taki, który wie, co chce od życia, który wie, że on od początku do końca jest twórcą swojego życia, nigdy nie podda się ani tutaj duchom, ani po śmierci.